Czego nie wolno było robić w słowiańskiej wsi? Ostatni punkt zmrozi ci krew w żyłach. 1. Zapomnieć o przodkach. Nie złożyłeś ofiary? Zmarli przyszli po ciebie. Nocą. Drugie, zbezcześcić święty ogień. Jedno plunięcie w ogień i południca łamała ci kręgosłup. Trzeci, ściąć święte drzewo leszy gubił cię we mgle, aż zamarzałeś na zawsze. Czwarty. Opuścić święto Kupały wodniki i rusałki wciągały cię pod wodę. Bez ratunku. Piąty. Odrzucić potrzebującego twój dom stawał się gniazdem strzygi i upiorów. Szósty. Śmiać się z bogów, czarni jeźdźcy zabierali bluźnierców. Wracali bez oczu. Siódmy, krzywdzić ofiarne zwierzę nawie, nawiedzały rodzinę aż do śmierci ostatniego. Ósma, przeklinać przy żniwach, budziłeś zmory. Wysysały siłę całych rodów. Dziewiąty. Chodzić nocą przy kurhanach umarli, zabierali towarzysza na wieczność. Dziesiąty. Spotkać starzycę w lesie, zgniła opiekunka ciemności. Jeśli ją zobaczysz, nigdy już nie wrócisz.